Dzień dobry, witajcie w najnowszym vlogu Latającego Dywanu. Przed Wami i przede mną, zresztą za mną, najnowszy nasz wypust, czyli Mercedes Sprinter cztery na cztery, wybudowany w kooperatywie z Adventure Van Conversion, z zewnątrz przygotowany przez tą firmę. My zabudowę w środku zrobiliśmy, więc chodźcie zobaczyć, jak to w środku wygląda. Chodźcie, chodźcie. A więc latający dywan, cały pokryty fornirem z drewna oliwkowego, więc naprawdę to się wszystko bardzo ładnie komponuje, zresztą sami widzicie. Na wejściu trzy potężne szuflady. Można sobie tutaj bardzo dużo gadżetów chować, bardzo wygodne w tym ułożeniu w Sprinterach umieszczenie jest tu szuflad, ze względu na to, że Sprintery są ciasnymi samochodami i jakiekolwiek rozsuwanie na, do wewnątrz tych szuflad po prostu no, czyniłoby z cudem, żeby tam coś w ogóle schować, wyciągnąć. Więc tutaj przy okazji, że możemy z zewnątrz sobie do tych szuflad ładować, to również z środka możemy do nich zaglądać. Nad szufladami włączniki świateł, czyli przełączniki do zapalania tutaj różnych rejonów oświetlenia w całym wanie, a nad tym wszystkim wysuwana deska do krojenia, ponieważ kuchnia i sam samochód, jak widzieliście z zewnątrz, nie jest największych rozmiarów, więc postanowiliśmy tutaj po prostu poupychać jak najwięcej rzeczy, które byłyby przydatne przy tak ciasnej przestrzeni. Więc jak widzicie, deseczka do krojenia, nad deseczką kuchenka. Tutaj Wam nie będę opowiadał, zobaczcie do środka, jak wygląda. Jesteśmy w środku. Oczywiście z szoferki robimy salonkę, czyli dwa przednie fotele obrotowe, więc można je tutaj przekształcić w część jadalnianą. Bardzo duży stół, dwa fotele z tyłu i nade mną, nad głową rozkładane łóżko. To jest malutkie łóżeczko, jest to łóżeczko dla dziecka rozkładane. Wielkości metr dwadzieścia pięć na tutaj w szerokości sześćdziesiąt centymetrów. Odpinamy zaczep i opuszczamy łóżko. Łóżko, tak jak mówiłem, wymiary to już znacie. Tutaj pokrowiec, żeby dzieciak nigdzie nie włożył ręki, ani nie wypadł z tego, prze-, przesiadkowany z przodu, żeby się tam też nie ugotował. W środku materacyk i łóżko, możecie zajrzeć do środka, jak to wygląda. Takie łóżeczko tutaj nad szoferką można sobie stworzyć, aby w tym małej przestrzeni po prostu zagospodarować również przestrzeń dla najmłodszego do odpoczynku. Więc yy, tak jest, to jest łóżeczko składane w tym aucie A tutaj kanapa tylnia. Kanapa tylna się składa, jest to fajny patent. Pokażę Wam na przykładzie jednego z foteli. Można ją sobie złożyć do przodu oczywiście, na płasko. Obydwa fotele można złożyć na płasko, uzyskując jeszcze więcej przestrzeni. Również wyciągnięcie tej kanapy, yy, to są dosłownie dwa sznurki się ciągnie i całą kanapę można stąd wynieść, robiąc tutaj olbrzymią przestrzeń, jakąś załadunkową, może będzie trzeba przewieźć coś większego. Po tej stronie aneks kuchenny. Aneks kuchenny jak to aneks kuchenny, kuchenka turystyczna, trzypalnikowa. Nad aneksem kuchennym znajduje się centrum dowodzenia latającym dywanem, jak w każdym latającym dywanie zresztą. Mamy tutaj pulpit sterujący wszystkimi czynnościami, czyli włączanie, wyłączanie pompy wody i różne inne bajery, lodówki, można sobie sprawdzić poziom wody. Tutaj zarządzanie panelem solarnym, który znajduje się na dachu, oraz akumulatorami, dbaniem o to, żeby te akumulatory były pokładowe, cały czas naładowane, ogrzewanie postojowe i oczywiście podgrzewanie wody ciepłej, czyli boiler Trumy. Dalej na tył przechodząc, dochodzimy do aneksu tutaj kuchennego i zlewu, czyli umywalka, ciepła, zimna woda, wszystko się znajduje w tak małej przestrzeni. Nad nami szafeczki, z tej strony i z tej strony olbrzymia szafa, trójdzielna, czyli naprawdę można tutaj bardzo dużo rzeczy zmieścić. Taka szafa to po prostu by tu pomieściła mnóstwo, mnóstwo ciuszków. A ponieważ samochód jest mały, więc tak naprawdę przechodzimy już do części sypialnianej. Za mną łóżko, łóżko naprawdę imponujących rozmiarów, ze względu na to, że Sprinter ma założone poszerzenia z boków, czyli coś, co go rozszerza, takie bułki wystające. Można było zmieścić łóżko o długości stu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów na sto trzydzieści centymetrów szerokości, więc naprawdę yy, bardzo duże łóżko. Obok łóżka kolejna szafa i kolejny blacik. Blatów jak najwięcej w takich vanach, ze względu na to, że tej przestrzeni tutaj dla, do gotowania, jak widać, tutaj nie ma za wiele, więc spokojnie można wykorzystać tą przestrzeń tutaj. Wszędzie gniazdka na prąd dwieście trzydzieści, które możemy sobie używać, oraz y, gniazdka na U S B, czyli dwunastowoltowe do zasilania różnych y, telefonów i różnych innych rzeczy, co Wam będę opowiadał. Pod zlewem lodóweczka, zwykła lodówka kompresorowa, nie jest to jakaś lodówka stosowana specjalnie do campervanów, jest to zwykła domowa lodówka, bardzo małych rozmiarów, czterdziestolitrowa, w której można pomieścić spokojnie najpotrzebniejsze artykuły, które potrzebują tak niskich temperatur. Tutaj dwie wnęki, szafeczka kolejna, w której znowu można pomieścić parę rzeczy, więc no, przestrzeni takiej, jeżeli chodzi o schowki i o różne takie zakamarki, naprawdę sporo. Staraliśmy się wykorzystać każdą wolną przestrzeń, żeby użyć ją do jakiegokolwiek schowka, do jakiegokolwiek miejsca, gdzie można coś wepchać, upchać. Mały samochód, ale tak naprawdę w środku nie czuje się tej małości. Naprawdę jest tutaj, przestrzeni jest sporo. Wydaje mi się, że spokojnie porównywalnie z jakimiś większymi kamperami. Oczywiście brak łazienki wewnątrz, ale prysznic na zewnętrzny się znajduje. Toaleta przenośna również w szafce schowana, więc wszystkie te najpotrzebniejsze rzeczy, aby przetrwać w takiej ciszy, głuszy, gdzieś na łące, w środku lasu, a tym bardziej, że takim samochodem do tego środku lasu możemy wjechać i nie ma żadnym z tym problemu, bo ma cztery na cztery napęd, więc może nas, może nas zawieźć po prostu wszędzie, więc możemy zatrzymać się, możemy zrobić kupę siku, możemy wziąć prysznic, ugotować sobie obiad, położyć dziecko spać i wyjść sobie na winko wieczorne, więc wszystko, czego trzeba w podróży.
Oj, piesek kijkiem się bawi, więc mamy psinę ze sobą. Chodźcie obejść samochód dookoła. No nie będziemy za dużo <laughs> chodzić, bo samochód, jak widać, nie jest największych rozmiarów. Tak, po tej stronie oczywiście wybrzuszenia, o których mówiłem, czyli takie wytłoczki, które poszerzają tą tylną część sypialnianą. Poniżej tych wytłoczek mamy zewnętrzny prysznic, czyli przyłącze do prysznica zewnętrznego. Tutaj się podłącza słuchaweczkę i spokojnie można bieżącą wodą brać prysznic, ciepła, zimna woda, wszystko jest dostępne oczywiście stąd. Obok zaraz wlew wody, czyli tankowanie dziewięćdziesiąt litrów zbiornika czystej wody, czyli pojemnika na wodę. Idziemy dalej, dookoła, dookoła, czyli dookoła. Wchodzimy do części bagażnikowej, bardzo sporych rozmiarów bagażnik. Bagażnik no, wyszedł jaki wyszedł, ale wyszedł naprawdę potężny, jesteśmy z niego trochę dumni. Cała elektryka i wszystkie podzespoły, gazy, dostępy do pomp wody znajdują się tutaj za tą ścianą. Po drugiej stronie za tą ścianą mamy ukryty zbiornik dziewięćdziesiąt litrów czystej wody. Włączanie, wyłączanie sobie światełka, podświetlenia, do markizy, kijach, żeby tutaj odkręcić tą markizę rozkręcaną na zewnątrz. Za chwilę ją Wam pokażę zresztą. I co? No i prysznic, gniazdko dwunastowoltowe, żeby sobie podłączyć coś na dwanaście woltów w bagażniku. No i tyle, jeżeli chodzi o bagażnik. Jeszcze do tyłu, tutaj z tej strony chodźcie. Opona na tym wisi sobie, tutaj na stojaczku. I z drugiej strony mamy tak, mamy elektrykę, czyli podpięcie pod dwieście trzydzieści. Jak sobie na kemping zajedziemy i podepniemy tu sobie tutaj prąd, tak automatycznie wszystko będzie zasilane z tego prądu. Obok wlew gazu, nie będę odkręcał, nie ma sensu, jest to zwykły wlew gazu po prostu samochodowy. Tutaj mamy komin od bojlera Trumy, czyli komin od, no bojlera Trumy, czyli komin od podgrzewania ciepłej wody. No co, dalej to już nie ma co iść, już jesteśmy na samym końcu. Jak widzicie, autko nie jest za duże, ale mieści się tam naprawdę sporo, sporo, sporo rzeczy. Taką markizkę możemy sobie wysunąć. No oczywiście wysunie się jeszcze dalej, ma rozkładane nogi, żeby się nic nie zapadło ani nic. Ta markiza dochodzi gdzieś dotąd, naprawdę spora przestrzeń tutaj chroniąca nas przed deszczem albo przed ostrym słońcem w upalne dni. Jeszcze troszkę o elektryce tutaj wcisnę w ten cały film, czyli o elektryce w tym samochodzie. Na pokładzie z tyłu zamontowaliśmy stuosiemdziesięcioamperowy akumulator. Zwykły akumulator kwasowy, którego, który zasila całą zabudowę. Jest naprawdę potężne urządzenie elektryczne, które no, spokojnie tutaj nie widzę możliwości, żeby tak naprawdę wyczerpać go przynajmniej na takich małych gabarytach. No nie wiadomo co, mikrofalówki ani nic innego tutaj nikt nie włączy, więc generalnie prąd, raczej prądu nie zabraknie nigdy. Tym bardziej, że na dachu tego samochodu zamontowaliśmy również trzystutrzydziestowatowy panel solarny, panel fotowoltaiczny, zwoł jak zwoł, który również w taką pogodę pięknie doładowuje nam ten akumulator, czyli pięknie dba o to, żeby energia nam się nigdy w życiu nie skończyła. Znaczy, no kiedyś się skończy, to nie jest perpetuum mobile, aczkolwiek tej energii jest na tyle, że spokojnie w takiej dziczy można posiedzieć tutaj, póki wody starczy i kibla nie zapchamy, no to można siedzieć i siedzieć. Jeszcze na szybko wdrapałem się na dach, żeby Wam pokazać, o czym przed chwilą tam gadałem, siedząc na tej łące. trzystutrzydziestowatowy panel na dachu, okno dachowe, L E D bar z przodu, naprawdę tutaj słoneczko i wszystko robi robotę. Na samym środku panela właśnie ptak zrobił kupę, więc będę go szorował jeszcze, akurat tu jestem.
I zapraszam Was do kolejnego vloga. W kolejnym vlogu następny kamper. Już teraz zajmujemy się dwoma przebudowami naraz. Tych przebudów będzie u nas bardzo dużo teraz w tym roku. Takie czasy, jak wiadomo, koronawirus i inne różne rzeczy opętały świat, nie można podróżować swobodnie pomiędzy granicami, więc zaszyliśmy się u nas w lasach i po prostu produkujemy latające dywany. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pozdrawiam i ahoj!